Zniknęła z ekranu, ale nie z pamięci widzów. Zuzanna Kizewska, dziewiętnastoletnia buntowniczka z dziewiątej edycji Rolnik szuka żony, powróciła odmieniona, nie do poznania. Jej metamorfoza szokuje, a dawne życie pełne imprez i spontanicznych decyzji ustąpiło miejsca nowej wersji Zuży. Kiedyś złamała serce Tomka, dziś nie tylko on miałby problem, by ją rozpoznać. Zuzanna Kizewska, niegdyś barwna postać z dziewiątej edycji programu Rolnik szuka żony, odcisnęła swoje piętno na pamięci widzów, którzy z zapartym tchem śledzili jej poczynania na ekranie. To właśnie ona, dziewiętnastoletnia wówczas kandydatka, zdołała skraść serce Tomasza Klimkowskiego, jednego z uczestników programu, i wzbudzić niemałe emocje zarówno wśród fanów, jak i w najbliższym otoczeniu rolnika. Zuzanna była osobą, której nie dało się zignorować, jej charyzma, beztroska, a przede wszystkim żywiołowe podejście do życia sprawiały, że zawsze znajdowała się w centrum uwagi. Widzowie pamiętają, jak młoda dziewczyna o delikatnych rysach twarzy, długich, lśniących włosach i szczerym uśmiechu błyskawicznie zaskarbiła sobie sympatię Tomka, który z miejsca poczuł do niej coś więcej. Tomasz, urzeczony jej energią, postanowił zakończyć znajomość z pozostałymi kandydatkami, mimo że jego rodzina była wyraźnie innego zdania. Bliscy rolnika szczególnie polubili Kasię, która wydawała się spokojniejsza, bardziej stateczna i bliższa wartościom, jakie wyznawał Tomasz. Jednak uczucie, które połączyło go z Zuzanną, okazało się zbyt silne, by przejmować się opiniami innych. Niestety ich wspólna przygoda nie trwała długo. Rzeczywistość brutalnie zweryfikowała ich oczekiwania, okazało się, że Tomasz marzył o spokojnym życiu, pełnym codziennej rutyny, budowaniu rodziny i pracy na gospodarstwie, podczas gdy Zuzanna wciąż pragnęła czerpać z życia pełnymi garściami, bawić się, podróżować i poznawać świat. Ta różnica w podejściu do życia stała się przepaścią, której nie byli w stanie pokonać. Po kilku burzliwych tygodniach Tomasz podjął decyzję o zakończeniu relacji, co dla Zuzanny było sporym ciosem. Dziewczyna nie ukrywała rozczarowania i żalu, twierdząc, że została ukazana w programie w sposób, który nie do końca oddawał prawdę o niej samej. Czuła, że przedstawiono ją jako osobę lekkoduszną i niepoważną, co w jej odczuciu było krzywdzące. Po rozstaniu z Zuzanną, Tomasz postanowił dać szansę Kasi, która wydawała się bardziej odpowiednia do jego spokojnego, wiejskiego życia. Przez chwilę wyglądało na to, że ich relacja może rozkwitnąć na nowo, a Tomasz i Kasia zaczęli się spotykać, spędzając razem coraz więcej czasu. Jednak nawet to uczucie nie przetrwało próby czasu. Kilka miesięcy później para ogłosiła oficjalne rozstanie, co dla wielu było zaskoczeniem, bo wydawało się, że właśnie Kasia miała być tą właściwą. Zuzanna tymczasem zniknęła z ekranów telewizorów, ale nie z pamięci widzów. Choć od jej udziału w programie minęły prawie trzy lata, wiele osób wciąż zastanawiało się, co u niej słychać, jak potoczyło się jej życie i czy nadal jest tą samą dziewczyną, która nie chciała rezygnować z szalonego trybu życia. Niedawno jednak Zuzanna ponownie dała o sobie znać, publikując relację na Instagramie, która wywołała spore poruszenie wśród internautów. Trudno było ją rozpoznać, zmieniła się diametralnie. Jej twarz stała się bardziej smukła, wyraźnie straciła na wadze, a jej rysy stały się subtelniejsze.
Niektórzy fani spekulowali, że schudła co najmniej kilka kilogramów, co dodało jej pewnej delikatności, a całość metamorfozy dopełniała nowa fryzura, która zupełnie odmieniła jej wizerunek. Zamiast długich, rozpuszczonych włosów, Zuzanna zdecydowała się na modniejsze, bardziej wyraziste cięcie, które podkreślało jej kości policzkowe i dodawało jej nowoczesnego charakteru. W tle relacji można było dostrzec jasne wnętrze mieszkania, pełne zielonych roślin doniczkowych i minimalistycznych dodatków, co sugerowało, że Zuzanna zadbała nie tylko o swój wygląd, ale również o przestrzeń, w której żyje. Jej odmieniony wizerunek był dla wielu zaskoczeniem, bo jeszcze niedawno była kojarzona z młodzieńczą beztroską i zamiłowaniem do zabawy, a teraz wydawała się bardziej stonowana, dojrzalsza i gotowa na nowe wyzwania. Całość tej przemiany wywołała lawinę komentarzy, w których internauci nie kryli zdumienia, jak bardzo czas i doświadczenia mogą zmienić człowieka, zwłaszcza tak barwną osobę jak Zuzanna.